Nie, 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 nie. Nie, wracaj, wracaj. No nie. O, Cody, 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 chodź. W Indiach na pokład wsiada ze 300 gości, no a mój komputer co chwila gaśnie.
Jak dziewczyny, kiedy Cody się odezwie.
Chętnie bym panu pomógł, ale my właśnie wyruszamy wspinać się na Kanchenjungę, czyli czwarty szczyt świata. Po Everestie, K2 i stercie brudnej bielizny w kabinie Zaka. Chcemy tam poznać jednego z najsławniejszych mistrzów jogi, Swami Banu Kapatu. Czytałem jego nauki, zapamiętywałem mantry, zgłębiałem jego kumbaki.
Widziałem go w necie. Ma coś dziwnego na głowie.
Cody, to naprawdę cudowne, że chcesz szukać duchowego oświecenia. Zaka, ty po co tam jedziesz?
On mówi, że to droga do Nirwany. Na pewno jest ładna.
Wyjaśnię mu, że Nirwana nie jest dziewczyną, kiedy już wejdziemy na tę górę.
Oeo! Oeo! Czeka siedem mórz, trzeba płynąć już. Ruszam w świat z bratem brat Zak i Cody. Popłyną do przygody, nie ma to jak statek. Oeo! Cała naprzód, oeo! Aż od masztu po kil. Znów szaleją brat z bratem. Oeo! Co tam ziemia, oeo! Im ocean się śni. Przecież nie ma to jak statek nasz. Ahoj! O tak!
No proszę.
O, London, na szczęście cię zastałam.
Kim jesteś?
Padma.
A?
Współlokatorka.
A?
Ach, pokojowa.
A?
Ucząca się.
O, cześć, co słychać?
Chciałam cię prosić o jedną przysługę.
Wystawić ci referencję?
Nie, <laughs> musisz udawać, że z tobą mieszkam.
Po co?
No, za szmaragdy z naszyjnika od ciebie wybrałyśmy się z ciotunią dookoła świata na wielkie zakupy.
O, fajnie! Uwielbiam zwiedzać sklepy. O, co kupiłaś za ten duży?
Ach, miesiąc na tropikalnej wyspie w piętrowej willi. No, nieważne. Moja mama sądzi, że chodzę do tej szkoły, a skoro statek jest w Indiach, chcę przyjść z wizytą. Jak się dowie, że chodzę po sklepach, a nie do szkoły, to się tak wścieknie, że cała poczerwienieje jak bindi na jej czole.
Chętnie bym pomogła. Właściwie to nie. Ale tak czy tak, mam współlokatorkę, Bailey.
Nie zapłaciłaś jej za odejście?
Chciałam, ale jest nieprzekupna. Ktoś ją źle wychował.
I gdzie ona jest?
Wyjechała na wycieczkę zwiedzać Taj Mahal. Ja wolę centrum handlowe.
Czyli ona wyjechała. Świetnie, to wszystko ułatwia.
No ale no...
Proszę, tylko na wizytę mojej mamy. Potem zaraz zwijam się na dalsze zakupy.
O! To szlachetny cel, moja siostro. Pomogę ci.
Świetnie, słuchaj, ty się uśmiechaj, potakuj i nic się nie odzywaj.
<laughs>
Pięknie.
Ach, jej, co za orzeźwiający marsz w górach.
Muszę wrócić! Chyba zgubiłem płuco!
Jej, niesamowite miejsce. Ty też czujesz tę energię?
Ja nawet nóg nie czuję! I nie ma się tu gdzie nawet wygodnie położyć i umrzeć!
W ośrodku jogi wszelkie wygody są zbędne. Żeby osiągnąć oświecenie, trzeba się zdać na prostotę oraz wyrzec dóbr doczesnych.
O, nie wyrzeknę się telefonu. Właśnie ściągnąłem fajny dzwonek z żabką. Rede! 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 Rede!
Wyłącz to. To on. To Swapatu.
<laughs> Wygląda dziwniej niż w necie.
Namaste, Swami Banu Kapatu.
Cześć, Jogi! Gdzie jest Bubu? <laughs>
Jej, jeszcze nikt na to nie wpadł. Witajcie. Widzę, że pokonaliście doczesną i duchową drogę do sanktuarium. Czego szukacie?
W tej chwili toalet!